Siemanko, z tej strony Chris, ja witam was na kolejnym odcinku na moim kanale z naklejek Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzisiaj skromnie jedna saszetka leci tutaj na stół i będzie otwierana. Liczymy na paralel naklejki. Najlepiej jeśli to byłby limit, ale ciekawie mi się tu otworzyło. Sklejone są te paczki niemiłosiernie, ale my się tym nie przejmujemy. Okej, jest tu specjalna, damy ją sobie na koniec. Tymczasem Polski dalej nie mamy, bo jest Walia, Bośnia, Mason Mount, Pekarik, Malen. I czy to będzie paralel? Jest! Jest, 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 jest. Trafiliśmy chyba jednego z mniej rzadkich, chyba że najmniej rzadkiego paralela, no ale zawsze coś, co nie? Fioletowy zawodnik, nie wiem kto to jest, przepraszam. Trafia do naszej kolekcji, no i co? Poleci sobie od razu w koszuleczkę. Koszuleczkę oczywiście od... E... Nawet zapomniałem, jak się nazywa ta firma. No i co? Liczymy na więcej paraleli, no i najbardziej na limity. A my mamy taką naklejeczkę. No i co? Trzymajcie się. Cześć.